Musimy pani przekazać, nie ma tak. Musi pan wjechać do nowego domu z paniami. Musi być bezpieczeństwo przede wszystkim.
Szanowni Państwo, jesteśmy przed Domem Pomocy Społecznej nr 2 na ulicy Jana Pawła II 37. Tak jak Państwo widzicie, odbywają się przenosiny zakładu pielęgnacyjno-opiekuńczego do Domu Pomocy Społecznej. Chciałem zapewnić, że jest to tymczasowa siedziba zakładu pielęgnacyjno-opiekuńczego na czas remontu, który odbywa się na ulicy Niskiej. Tam ponad 30 tygodni będzie odbywał się kompleksowy remont zakładu pielęgnacyjno-opiekuńczego, aby podnieść standard i naprawdę ten standard będzie po kompleksowym remoncie bardzo wysoki, bardzo wysoki standard dla wszystkich osób, które potrzebują tej opieki w zakładzie pielęgnacyjno-opiekuńczym. Tutaj chciałem gorąco podziękować pani dyrektor Małgorzacie Bugajskiej za to, że udało się tak zorganizować pracę Domu Pomocy Społecznej, aby można było umieścić, tak jak podkreśliłem wcześniej, na czas remontu zakład pielęgnacyjno-opiekuńczy. Mamy oddzielne wejście, drogi nie będą się krzyżowały, sale są naprawdę świetnie przygotowane, z pełnym wyposażeniem, jaki jest niezbędny dla zakładu pielęgnacyjno-opiekuńczego. Szanowni Państwo, chciałbym też zapewnić o pełnym bezpieczeństwie zakładu pielęgnacyjno-opiekuńczego, jak również pensjonariuszy i pracowników Domu Pomocy Społecznej. Zarówno pensjonariusze Domu Pomocy Społecznej, jak i pensjonariusze Zakładu Pielęgnacyjno-Opiekuńczego to była tak zwana grupa zero, więc wszyscy ci mieszkańcy byli zaszczepieni. W zakładzie pielęgnacyjno-opiekuńczym wiele osób już jest po drugiej dawce szczepienia, także jeżeli chodzi o bezpieczeństwo i przeciwdziałanie rozprzestrzenianiu się koronawirusa, tutaj jestem absolutnie spokojny.
Musieli mieć te wózki do przewiezienia z mojego craftera.
Ja wezmę. Dobra, zawiozę.
Potrzebujemy od Was wózków, do w traktorze mam 4 czy 5 osób.
To zaraz przełożymy i...
Bo jeszcze tutaj
A ty masz wózki, czy załatwimy?
Nie, wiesz co, przełożymy ją i te wózki weźmiemy. Nie, przełożymy, chodź, tylko powiedz gdzie.
Zarządzanie kryzysowe.